Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Złota myśl o pokorze. Matko Najświętsza, Tobie dedykujemy ten cykl audycji. Prosimy Cię bardzo, uproś nam u dobrego Boga dar pokory, której tak bardzo potrzebujemy. Mistrzyni życia duchowego, módl się za nami.
Rozważcie nadto, że nie ma grzechu ani tak wielkiego, ani tak szkaradnego, do którego by was nie pobudzała wasza zepsuta natura i którego nie bylibyście w stanie się dopuścić. I że jeżeliście się ustrzegli go dotychczas, zawdzięczacie to jedynie miłosierdziu Boga i pomocy Jego łaski, według tego, co mówi święty Augustyn. Nie ma takiego grzechu człowieka na świecie, którego by także inny człowiek dopuścić się nie mógł. Płaczcie zatem w duchu nad stanem waszym, tak godnym politowania, i postanówcie sobie mocno uważać się zawsze za jednych z najniegodniejszych grzeszników.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła Złota książeczka o praktyce pokory. Pełną wersję dzieła i audiobook nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.